Witam serdecznie z Wyspy Szczęśliwości, z Wyspy Odkrywania Tajemnic. Tak, chodzi o to, że to nie miejsce na ziemi potrzebne jest do odnalezienia, do rozwikłania tajemnic, ale naprawdę potrzebne jest nasze serce, nasza świadomość. Jednak miejsce na Matce Ziemi, do którego podążyłem, jest również <clears throat> niezwykle ważne. Dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, skąd wzięło się słowo Chrystus. Wymawiamy często te słowo, ale kiedy zapytać by wielu, odpowiedziałoby wzruszeniem ramion. Utożsamiane jest to, jakoby było to nazwisko Jezusa, Joszuy. To nie było tak znane. To pojawiło się dosłownie kilka wieków, około czwartego wieku rozpoczęto używać tego <clears throat> powszechniej i ten przydomek dodano Jezusowi, którego historię de facto spisano średnio po około stu latach od jego wyjścia do Kaszmiru. Ale nie o tym. Chrystus, Pan Zbawiciel, Mesjasz. Tak, podanie nam pułapki, abyśmy oczekiwali na Zbawiciela. Na jakiego Zbawiciela? Na cierpiętnika, na samobójcę, na iluzję, <clears throat> abyśmy czekali na tego, który odpracuje cierpieniem <laughs> jakoby nasze grzechy, wmówienie nam paranoi, że jesteśmy źli, grzeszni. Ale o tym napisałem szerzej w mojej książce Jezus zwany Chrystusem. Oczywiście w tej chwili wiele rzeczy opowiedziałbym zupełnie inaczej. <clears throat> Natomiast <clears throat> skupię się na samej genezie z wibracji Chrystus. Skąd ona się wzięła, czy na pewno była nowum w nowej mitologii, w tak zwanej mitologii biblijnej, bo wiemy, że ona była powtórką.
Że to wszystko się wciąż powtarzało, a to jest efektem upadku świata bogów właśnie poprzez rozpasanie seksualne, poprzez otwarcie dosłownie wrót magii, bytów, które bogowie rozpoczęli sobie tworzyć jako rodzaj ciekawostki, jako przeciwwagi, jako magii, jako zwodzenia, i te byty opanowały nasz świat, a poprzez stworzenie ludzi nastąpiło <laughs> zniszczenie świata bogów. A my rozpoczęliśmy dosłownie żyć, bytować w cyklach, w których wciąż i wciąż wszystko się powtarzało. Ewę, Persefonę, która zjadła owoc granatu, zastąpiła Ewa, która jakoby zjadła owoc. Nie jest nigdzie napisane, że to było jabłko, ale została tym kobieta obarczona. Rozpocznę od Persefony. Ta niezwykła bogini, która córka Demeter, córka wielkiej bogini płodności, urodzaju, została stworzona jakoby przez gwałt, jakoby przez <laughs> magię przeistoczenia się Zeusa w węża i dosłownie zwabienia Demeter do podziemi, i tym Demeter, tym ciężarem została obarczona i trwa to do dzisiaj. Wszystkie te wibracje bogów, o których dzisiaj powiem, są w nas. To nie jest dokładnie tak, że <laughs> doświadczałem takiego i takiego Boga. Często spotykałem osoby i mówiły, że odbierają. Ja to odczuwam inaczej, że tak, to jest prawda, co czujesz. Utożsamiasz się z tą wibracją i dobrze jest ją przyjąć, nie odrzucać, <clears throat> bo skoro ona przybywa, przychodzi do ciebie, to znaczy, że możesz to rozwikłać, że możesz to wyprostować, że spotykamy się w cyklach czasu, w wielu czasoprzestrzeniach, w których wciąż i wciąż się spotykamy, aby nareszcie to uporządkować. To się wciąż dzieje. To nie jest tak, że są inkarnacje w linearnym czasie. To dzieje się wciąż. Jest wiele cykli, w których wciąż ta sama grupa istot rozczłonkowanej świadomości bogów, <laughs> dzieci matki, spotyka się, aby rozwikłać zakrzywienie czasu, w który weszliśmy. Rodzaj korkociągu, załamania światła, w który wpadliśmy i doświadczamy wciąż tych samych cykli.
Persefona jest tu niezwykle ważna. Ona była ostoją <laughs> czystości, ona była ostoją miłości, była e, niezwykle strzeżona przez matkę jako <laughs> dosłownie dziecko podstępu, dziecko węża, dziecko gwałtu. E, miała ten świat przeobrazić. Było dla Persefony niezwykle ważne swoją czystość, swoją dziewiczość obdarować Boga, obdarować swego ukochanego i aby on, aby go w ten sposób oczyścić z pamięci węża, bytu dewiacyjnego, <laughs> diabelskiego, innego świata, którym dzieci ziemi zostały skażone. Bogowie rozpoczęli współżyć ze zwierzętami, z diabłami i rodziły się okrutne hybrydy. To trwało wciąż. Nie w tym rzecz, aby to wszystko odrzucać, ale potępiać, ale aby to przyjąć. Dlatego uprzedzam, że wszystko, co tutaj wyrażam, wyrażam po to, aby to było nareszcie wyrażone i aby było to pomocą, aby było to miłością w wielkim przeobrażeniu dzieci światła. <clears throat> Persefona to wielkie dziecko miłości. Ona trwała w tym zamyśle odnowienia tego świata, odnowienia czystości, dziewiczości na ziemi, godności bogini, bo rozpasanie seksualne pośród bogów sięgało zenitu. Tak, zabiegał o nią, e, mm, zabiegało o nią wielu bogów. Zabiegał Posejdon, ale jako niezwykle skażony swoimi dewiacjami, licznymi kochankami, z którymi współżył, którymi <laughs> płodził e, dzieci. Te, te bóstwa <laughs> stawały się coraz słabsze, coraz bardziej podatne na złamanie. Persefona na to się nie godziła. Dlatego dokonał się tu kolejny podstęp. Pojawił się byt zwodniczy, który przedstawił się imieniem Chrystus. Dziś tłumaczy się jako w, po polsku Krzysztof, jako ten, który niesie krzyż cierpienia, inaczej krzyż Chrystusa, Ucierpienie, <laughs> cierpienie Chrystusa. I coś w tym jest. Persefona bardzo pragnęła miłości, a demon, który tak się przeistoczył, ukazał się jej kochankiem jej marzeń i zwiódł spragnioną miłości, czułości Persefonę, samotnie poruszającą się pośród kwiatów, zieleni, przyrody. W ten sposób ona znienawidziła przyrodę, ale przede wszystkim znienawidziła siebie, głęboko siebie potępiła. Nikomu nie powiedziała o zdradzie z Chrystofem, że odebrał jej dziewictwo, że odebrał jej cześć. I w ten sposób sama poniekąd otworzyła wrota piekieł i <laughs> pochłonęła ją ciemność. Pochłonął ją, pojmał ją Hades. W mitach tak zostało to przedstawione. <clears throat> Ona w pewien sposób świadomie podążyła w, ten od, w tą otchłań ciemności, którą bogowie otworzyli, a Hades <laughs> został uczyniony panem, dosłownie Bogiem, władcą podziemi. I on ofiarował jej wszystko. Dał jej pełną swobodę. Miał z nią, jak podają mity, trójkę dzieci, ale tylko jedno było jego, bo Persefona nie była wierna. Sprawiała takie wrażenie, ale miała licznych kochanków. Otwarta była na zdrady i ta wibracja przejawiała się w kobiecie. W kobiecie czystej, w kobiecie poniekąd pełnej godności, miłości. To wszystko się doświadczało. Pojawiało się imię Krzysztof, który przykładowo odbierał jej dziewictwo, a później pojawiał się ponownie jako łapi lekkoduch, dosłownie biorąc tą, którą, której seksualność już zapieczętował, w której seksualność się wpił. Dlatego kobieta czuła dyskomforty, czuła węża, obarczała tym mężczyznę i <clears throat> samo imię Kora, które potem przemieniła na Persefonę, znaczyło nie, nie, nie co innego jak zemstę, jak ta, która <laughs> niesie śmierć, jak zabójczyni, dosłownie jak killer.
Te doświadczenia wciąż się powtarzały. Persefona po interwencji bogów rozdzieliła się na dwie wibracje, jakoby część jej pojawiała się jako siostra, jako kobieta ludzka, jako bogini, ta, która porządkuje ten świat, i tak głęboko wyparł, wypierała się ciemności w sobie, że głęboko oddzieliła te dwie świadomości. Sta- przybywając na ziemię, stawała się kim innym. Błądziła. I odtąd na ziemi rozpoczęły doświadczać dwie wibracje Persefony. Ta kobieta światła, jawiąca się jako upadła, dosłownie szargana, jako prostytutka, i bogini ciemności, bogini zemsty, tropiąca mężczyzn, tropiąca kobiety, aby <clears throat> mścić się na mężczyźnie, aby go zdradzać, aby przyprawiać mu rogi, aby mścić się nad nim i obarczać go wszystkimi winami, że to on jest wężem, że to on jest zły. Ktoś powiedział niedawno, do tanga trzeba dwojga. Nie byłoby możliwe skonstruowanie tego świata, gdyby nie moc kobiety. I Persefona <clears throat> w rozwikłaniu wszystkich tajemnic Ziemi jest tutaj kluczowa. To jest kobieta diabła. Ona w całości stała się mateńką ciemności. Całkowicie wyrzekła się światła. Dlatego odżywiała się <laughs> światłem swojej siostry, a ją upodlała, aby się obwiniała, aby czuła w sobie dwie świadomości. <clears throat> Rodzaj schizofrenicznego <clears throat> świata, popędu, aby tym obwinieniem i obwinieniem w mężczyźnie boginka <laughs> ciemności yy, żyła, w cudzysłowie, karmiła się, pastwiła nad tym światem, ale nie, do, nie przyjmowała, bo głęboko w to sobie zblokowała, tego się wyparła, że to ona jest y, y, temu wszystkiemu y, w cudzysłowie winna. Sorki, przestawimy kamerę.
<clears throat> I podążmy dalej. Imiona, które spotykamy, również są tu nieprzypadkowe. Jawi się Grzegorz jako pasterz. Znaczenie imion ma tu ogromne znaczenie, ma tu ogromną moc. Pasterz, przodownik, ten, który się opiekuje. Gdziekolwiek się pojawiam, pojawia się imię Katarzyna, ta, która jest dziewicza, która jest czysta, która jest wzniosła. Gdziekolwiek się poruszam, spotykam Sylwię. Ta, która rozpoczęła cykle, która w pewien sposób parafro-, parafrazowała ten świat, która pomagała i podążała do tego, aby prawdziwie zjednoczyć się z siostrą. Imię Sylwia ma konotację Sylwestra, czyli rozpoczęcia nowego cyklu. Dlatego <clears throat> to trwała, trwał rodzaj retrospekcji. Spotykała Krzysztofa, któremu oddawała siebie, oddawała swoją czystość, oddawała swoją dziewiczość, aby trwał kolejny cykl. Ale jednak siostry nadal się nie spotykały, nie następowało prawdziwe pojednanie, dlatego <laughs> zjednoczenie sióstr jest tak ważne, bo w ten sposób znika wszystko to, co w bogini ciemności, podającej się jako matkę tej przemiany, jako mateńkę, odnajduje się to, czego ona sama się wyparła, że nie było tych zdrad, że ona nie była z panem ciemności, że ona nie jest wężycą, wciąż widziała to wszystko na zewnątrz, bo jednak <clears throat> nakarmiła się, połknęła owoc granatu. Nakarmiła się mm, światłem, pamięcią świata śmierci. Stała się <laughs> morderczynią, zemstą. I ta wibracja Krzysztofa, Christofa powtarzała się, nie rozwikłując tego, obarczały się tym dzieci, <clears throat> które w tą wibrację podążały nadal, w którym <laughs> nieuwalniana ta wibracja pozostawała.
Są tu imiona Piotr, Paweł, które również gdziekolwiek się nie odwracam, spotykam mężczyzn, którzy przedstawiają się takimi imionami i którzy <laughs> mówią wręcz słowa, które w głębi świadomości ja odczuwam jako pomoc, ale osoby, które je wypowiadają, nie są tego świadome, co mówią. O tym <laughs> można byłoby napisać książkę. Ja tylko poruszam, aby, bo w ten sposób otwieram wibracje, otwieram mm, przestrzeń, otwieram pamięć tych wszystkich doświadczeń, że pojednanie bogów jest tak ważne, że w takim pojednaniu prawdziwą miłością nie istnieje ciemność, <clears throat> nie istnieje śmierć, nie istnieje potępienie, nie istnieje zemsta, nie istnieje hipnoza, którą właśnie pamięć niosła Persefona, zaślepiając tak wszystkich, paraliżując ich <laughs> swoim wężowym, wężową wibracją, że robili wszystko to, co ona chciała. Zaślepiała dosłownie dzieci, które <laughs> powiła, które również nie były, były, miały wibracje i Krzysztofa, i Chrystofa, czyli Chrystusa, innych, innych bytów i to pokazywały, pokazywały, przynosiły pomoc matce, pokazywały zaślepienie, pokazywały odrzucenie, naprowadzając na wielkie scalenie się bogów, że miłość prawdziwa, którą odnajdujemy w sercach, jest tym ukojeniem, jest spowodowaniem, że znika ciemność, znika zemsta, znika nienawiść, znika obwinianie kogokolwiek za swoje nieszczęścia, bo to ciągle jednak było poszukiwanie na zewnątrz. To jest prawdziwe odrodzenie życia, to jest prawdziwe odrodzenie mężczyzny. To jest <laughs> Syn Światła, którego imię nosi tę pamięć. Odrodzenie światła, odrodzenie życia, odrodzenie Boga.
Tym są mężczyźni, którzy się pojawiają, którzy również mogą przyjąć, że ta pamięć syna matki odradza się w każdym, dlatego jest tak ważne oczyszczenie właśnie pamięci w sobie, pamięci seksualności, którą szargając bogowie zniszczyli swój świat. Jednak miłość jest niezniszczalna. Odnalezienie jej prawdziwej w sobie jest rozpuszczeniem zemsty, jest rozpuszczeniem potępienia, jest rozpuszczeniem zdrad. <clears throat> Nikt nie wziąłby siłą bogini, gdyby ona nie zdradziła pierwsza. I <clears throat> w taki sposób zaistniały na ziemi zdrady. To jest obopólne pojednanie tak mężczyzny, jak i kobiety, tak bogini, jak i Boga. I tyle w kwestii Persefony, w kwestii Chrystusa, Krzysztofa, którego imię tu w naszym plemieniu pojawiało się jako Krzysztof, który niósł te przesłania, którym obarczone zostawały <laughs> kobiety, bo nie chodzi tu o osobę, chodzi o wibrację, o uwolnienie tej wibracji z mężczyzny. To nie jest tak, że Krzysztof czy Chrystof czy CHRYSTOFEL jest zły, czy Grzegorz jest zły. Chodzi o miłość, bo prawdziwa miłość i świadomość tego wszystkiego, do czego teraz docieram na właśnie tej wyspie, wyspie wiedzy, powoduje, że to znika, że uprzytamiam sobie, że prawdziwa przemiana jest w miłości, którą wyrażam. Kocham Cię. Dziękuję Ci za ten lakoniczny, może e, spontaniczny wykład, ale kiedy podążysz swoje serce, odnajdziesz dalsze tego e, relacje. Kocham Cię.